No hej, z tej strony Seni cztery dwa, przedstawiam e, kolejny odcinek z serii Zdobyć T N T. E, I właśnie jak widzicie, tutaj mam żelazny miecz, bo ostatnio, bo wczoraj próbowałam nagrać ten odcinek, skoro przedwczoraj pierwszy odcinek z tej serii, tu, tu drugi. E, e, jak pierwszy odcinek z tej serii po dwudziestu minutach były dwie łapki w górę e, i jeden komentarz pozytywny. Pozdrawiam Aleksandrę, która ta, ale dała komentarz. No, bo wczoraj postanowiłam no, nagrać ten odcinek, tylko mi się zacięło nagrywanie i tam problemy niektóre były. No i przez ten czas, wtedy, kiedy zanim jeszcze mi się zacięło, to zdobyłam tutaj, tam z tego żelaza zrobiłam no, na przykład miecz i żebym miała no, mocny miecz do tej walki z creeperami. I też, skoro mi zostało jeszcze trochę żelaza, pomyślałam też o zbroi. No i tam też trochę coś wykopałam. Czekajcie tylko, gdzie mój kilof? O kurde, gdzie mój kilof? Czekajcie, no chyba na górze coś tam zerknę, bo nie wiem, gdzie mój kilof. Czekajcie. Tam sprawdzę. Już widzę, się robi dzień. Zrobiłam właśnie taką żelazną czapkę. Tutaj zrobiłam taką czapkę. No szkoda, że swojego skina nie mam, bo nie wiem, jak własnego ustawić na telefonie w Minecrafcie. No nie wiem, co może mieć. Czekajcie, tutaj już to żelazo, które... Ostatnio też tutaj widzicie, jedna sztabka została jeszcze, tylko gdzie ten mój kilof? Nie wiem. Nie wiem, gdzie on się podział. No dobra, albo mi się zepsuł, bo ja nie pamiętam przez to wszystkim, przez to nagrywanie, zacięcie w nagrywaniu i tak dalej. Yy, a właśnie i zdobyłam też jeszcze tutaj jedną rudę żelaza, jak widzicie, tutaj jeszcze mam węgiel i... Zaraz, ej, nie, to miała być ruda, a nie od razu przetopione, dobra. Gdzie ta ruda? Tutaj. Będziemy mieć sztabkę żelaza i zrobimy jeszcze, nie, jeszcze będziemy mieć już dwie. Tylko nie wiem, gdzie ten kilof, ale zrobię sobie nowy już, skoro tak gdzieś zniknął. No to chyba zrobię sobie no kamienny i następnym razem też zrobię więcej zbroi i tam coś zdobyłam właśnie tą rudę podczas tego wcześniej. Dobra, idę już z kilofem tam. Do kopalni tam gdzieś głęboko dalej trochę tam wykopałam. I stamtąd chyba też węgiel do końca nie wykopałam. A tutaj zapomniałam o tych pochodniach. Gdzie moje pochodnie? E, nie mam pojęcia gdzie. Ej, dobra, schowam tutaj parę rzeczy. Okej. Mm, tutaj mamy pochodnie i idziemy tam dalej. Chyba tutaj właśnie kopam, tylko tak trochę źle, że nie mogę wrócić. Właśnie tutaj tak trochę źle wykopałam, bo ze żwirem był problem.
Mhm. Dobra, zaraz, czekajcie, ja tutaj zaraz to naprawię, tylko nie wiem właśnie. A tutaj... O kurde, chyba szkieleta słyszę. Mam nadzieję, że mi się nie wyspałnił tutaj, no. Mam taką nadzieję. Tutaj też, no bo jak mi się coś z tym żwirem źle zrobiło, to w takim razie no nie będzie dobrze. Dobra, ja po prostu sobie zrobię na szybko tak. I tak tutaj od nowa zrobię tędy. Co to ja? A, wydawało mi się, że coś znalazłam. Dobra. Oj. No dobra, tędy. I chyba dalej to mogę sobie spokojnie iść. Tak, dalej wszystko w porządku. A, dobra, tam też tutaj. Okej, i gdzie ja to kopałam? Właśnie tutaj wykopałam więcej węgla. No to chyba tutaj wszystko jednak wykopałam. I żelazo, dobra, sprawdźmy jak tam żelazo. Albo, albo najpierw może lepiej tutaj wykopmy dalej. Ciekawe, co tam jeszcze znajdziemy nowego. O, kolejne żelazo już. Widzicie? No co, Ezer? Cześć. Ktoś przyszedł.
Szukam klocków drewnianych jestem.
A u mnie chyba nie ma. Raczej nie ma. Dobra, nieważne, Ezer przyszedł. Dobra, ja chyba postanowiłam, bo przez dłuższy czas już nic nie wykopałam, więc ja e, postanowiłam już lepiej e, te dwie rudy, z, e, te dwie rudy żelaza wziąć. I może ja jednak zrobię z tego buty, spodnie to raczej nie. E, no chyba i klatę to już na pewno nie, żelaznej. No myślę, że buty mogę już z tego zrobić. E, tak, skoro przez dłuższy czas nie mogę nic znaleźć, to nic innego nie mam do roboty jak e, przytopienie tych rud żelaza. A jak już, jak je włożę tam do pieca, to wtedy e, to, to wtedy będę dalej tam kopać już, dopóki nie znajdę. Hmm, też pada tutaj. Zaczął deszcz padać. A, ło, super, że deszcz, no bo dzięki temu szybciej będziemy mieć to, to... O kurde, tylko... Szkoda, że wcześniej nie pomyślałam, żeby od razu trzech nasionek posiać. Zapomniałam, że trzech pszenicy potrzeba do wiadra. No chyba tam wyjdziemy jeszcze sobie coś tam. Mamy tutaj miecze jak coś. Ten kamienny będę używać do zwierząt, żebym szybko zużyła. I tam będziemy zbierać trawę i przynajmniej dwa nasionka, mam nadzieję, pozbieramy.
No dobra, teraz... A nie, nie stół, żebyś nie tylko te rudy. Gdzie one są? Tutaj. O, tutaj mamy już dwie sztabki żelaza, później będziemy mieć cztery, czyli właśnie yy, później jak to nam się przytopi te buty, to jedyne co będziemy mogli zrobić, to wtedy zrobimy buty i, yy, no i wtedy myślę, że będziemy dalej po prostu kopać, aż nie znajdziemy czegoś ciekawego. Dobra, na razie tylko krótko kopałam, kilka bloków wykopałam. <laughs> Jak widzicie, akurat wtedy się poddałam, kiedy kilka bloków przede mną był węgiel. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Tam głębiej jest? Jeszcze tutaj głębiej. O, dobra, no jednak tutaj będzie dużo nam węgla. Chociaż mamy dużo węgla i ja się spodziewałam, że jakieś rudy super takie, mm, przynajmniej żelazo, żebyśmy znaleźli, bo mamy cały stak y, węgla. No i przynajmniej żebyśmy... Albo byśmy mogli redstone znaleźć, albo coś jeszcze fajnego. Bo na tych ćwiczeniach, na tym moim świecie, co ćwiczę przed nagrywaniem odcinków na tą serię, co tylko ja ten gram, to właśnie tam znalazłam redstone już. Mam nadzieję, że tutaj też mi się znajdzie. O! Ja dopiero gadałam o redstone i nie wiem, jak to możliwe, że... Nie wiem, jak to możliwe, że właśnie go znaleźliśmy. Jak? No, zdarzają się takie dziwne... Nie wiem w ogóle, czy mi wy uwierzycie, że jakoś tego nie ustawiłam, bo ja sobie myślę, że pewnie mi nie uwierzycie, że gadamy tu o redstone, a nagle gadamy. Jak na razie, no na razie to ja szybko idę po to żelazo, żebym zrobiła kilof, a nie buty. Na razie myślę tylko o kilofie żelaznym, a nie o butach. Szybko zrobię sobie... O kurde. Szkielet. Mam nadzieję, że mi się nie wyspełnił w kopalni. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Na dworze. Błagam, żeby był na dworze. Gdzie? Ten szkielet. Przecież tu są wszędzie pochodnie. Na pewno się nie wyspełniły tutaj mi twory. Słyszę ciągle ten... Nie wiem, czy najbardziej w Minecrafcie się boję creeperów czy szkieletów. Ale szkielety to z daleka tak lepiej od... No dobra, nadal jest dzień. No tutaj nie spotkaliśmy żadnego szkieleta. Chyba raczej to na dworze było tak, ale tak głośno było słychać. Dobra, a zaraz jeszcze z pieca musimy oczywiście wyjąć. Nie wiem, co teraz mi się tak tutaj zacina. Dobra, mamy. Super. No super. Tutaj te, o kurde, gdzie patyki skończyły się? Przecież miałam chyba jeden. Czekajcie, no chyba miałam jeden, ale zrobię... O, takie rzeczy tu trzeba schować.
Schowam to, schowam. Co ja przy żwirze to znalazłam, nawet, nawet nie zwróciłam uwagi na krzemień, że tylko zdobyłam. No dobra, i teraz będziemy tylko... Dalej tutaj będziemy robić kilof żelazny oczywiście, żeby wykopać redstone, ale ciągle mi się przypomina to, że gadamy tu o redstone'ie, a tu nagle redstone jest, widzimy. Ja naprawdę nie wiem, jak to się stało i ja naprawdę nie, nie wiem, czy niektórzy z was mogą pomyśleć, że jakoś scenariusz to jest jakiś i wcześniej miałem na creative i tak dalej. Różnie możecie pomyśleć przez tą wpadkę, ale to było bardzo dziwne. No szybko wykopmy ten redstone. Spodziewam się tego, że za tą jedną rudą szczęśliwą będzie więcej. Pewnie tak będzie. O, oczywiście tutaj jest i więcej. No, zaraz najpierw może wykopmy ten węgiel, żebyśmy mieli już taki nudny węgiel z głowy, jak go mamy dużo. A tutaj jeszcze to wykopię, ciekawe czy tu jest. Ale nie ma. No, ale super, że z takiej innej rudy możemy tak dużo zdobyć. Redstone'a, on nam się przyda, bo w końcu przy eksperymentach, jak na, na takim przetrwaniu nie ma command bloków, jak tam wtedy ja miałam różne command bloki, no tam to redstone nam się na pewno przyda do eksperymentów. To bardzo du- dużo czasu z, w ogóle minie, zanim będzie nam potrzebny ten redstone, tak mi się wydaje. Albo w ogóle kompas będzie potrzebny do mapy. Nie wiem, po co nam mapa. Yy, dobra, no pewnie dużo czasu minie, zanim w ogóle ten redstone będzie nam potrzebny, ale super, że go znaleźliśmy. Tam więcej chyba węgla nie ma. Dobra, nie ma. Na wszelki wypadek będę ze sobą nosiła miecz. Dobra, jesteśmy tutaj. Yy, właśnie, mam tutaj redstone, zastanawiam się, czy w skrzyni, nie wiem, czy ja tutaj, jak nasza roślinka. No świetnie. Yy, więc no, skoro mamy, pochowałem sobie te rzeczy tutaj. Yy, no, z, znowu zużyliśmy na kilof, ale potrzebowaliśmy naprawdę, żeby mieć ten redstone. Mam nadzieję, że jakoś nie stracimy go. Bo naprawdę jest super, że będzie nam tyle redstone'u, będzie nam potrzebny do tych eksperymentów. I chyba teraz ciągle w tej kopalni siedzimy, ale musimy naprawdę się przygotować na walkę z creeperami. Zastanawiam się, czy już w takim stanie nie jesteśmy gotowi już. Mieczem. No, ale mam dopiero żelazną czapkę. Teraz będziemy y, szukać tam jeszcze więcej. Mam nadzieję, no jakiegoś żelaza, czy no, albo czegoś lepszego. Y, ale coś takiego na zbroję. Tam będziemy robić zbroję.
O nie, co, co ja tu znalazłam? Nie, nie, nie chcę się spalić. Nie, mam redstone przy sobie, no, no, no. Co? Dlaczego? O nie! Ja szybko się schowam. Dlaczego nie zrobiłam skrzyni? Przecież ja mam tyle rzeczy. Dlaczego natrafiłam na takie... Za szybko kopałam. Ja nie kopałam prosto pod siebie, ale natrafiłam na takie... Słuchajcie, no, miałam tyle rzeczy, ale... Niestety, jak ja wam pokazuję ten... No pamiętajcie, że w kopalni zawsze nie warto śpiewać. Aż mnie zająkło od tego. Czy ja... Jakie to szczęście! Myślałam, że wszystko straciłam. Pewnie jeszcze parę rzeczy się spaliło. Ciekawe, które, a które zostały. Ja lepiej się odsunę od tego miejsca, ale co zachowałam? Zobaczmy. No, zbroi to ja nie zachowałam. O kurde, tyle węgla miałam. Czemu ja nie zrobiłam skrzyni? Naprawdę. Tym razem to będzie dla mnie po prostu nauczka, żebym zrobiła skrzynię. Ale zobaczmy. Zachowały nam się te deski i dużo kamieni. Zbędne rzeczy. No na szczęście pochodnie jeszcze, ale super, że przynajmniej jedna rzecz, która jest dla mnie jedna z najważniejszych, to ta jedna sztabka żelaza. Ale miałam już miecz, miałam zbroję, czapeczkę żelazną, więc dlaczego miałam takie nieszczęście? No więc mam nadzieję, że... Dobra, będziemy już kończyć ten odcinek, on się już dłuży. No, straciliśmy ważne rzeczy, takie jak miecz albo zbroja. No ale takie rzeczy się zdarzyły. Na szczęście zachowaliśmy niektóre rzeczy i no mamy naprawdę, musimy docenić to szczęście, że to, ten pech nie jest taki wielki, jak myśleliśmy, ale redstone straciliśmy. No to teraz będę już kończyć ten odcinek. Yy, nie mam już to, to, niczego do samoobrony. Szybko to nadrobię, naprawdę w następnym odcinku to naprawimy. Obiecuję wam. No i teraz już będę się z wami żegnać. No i na razie.